17-letni syn Pauliny Smaszcz i Macieja Kurzajewskiego Z kraju. Wiemy, gdzie teraz mieszka. Nie jest tajemnica, że relacje Pauliny Smaszcz i Macieja Kurzajewskiego nie naleza ostatnio do najłatwiejszych. Choć dziś oboje ukladaja sobie zycie u boku nowych partnerów, to matka synów dziennikarza nie marnuje żadnej okazji, aby wbić mu szpilę. Jeszcze niedawno szerokim echem odbili się życzenia, które Paulina przekazała eksmezowi z okazji jej 50 urodzin. Przypomnijmy, Paulina Smaszcz sklada życzenia urodzinowe Maciejowi Kurzajewskiemu, miłości i zalozenia lojalnej rodziny bez kłamstw. Choć Paulina Smaszcz i Maciej Kurzajewski nie dogaduje się obecnie najlepiej, to wciąż leczy ich przecież dwóch synów, starszy Franciszek i młodszy Julian. Znanym rodzicom wyraźnie zależy na tym, aby nie wciągać pociechy w medialny konflikt. A ostatnimi czasy rodzinne zdjęcia pojawiają się na ich instagramowych profilach dość rzadko. Powód jest zresztą banalnie prosty, żaden z synów pary nie mieszka obecnie w Polsce. Zobacz też, Paulina Smaszcz opuszcza Polskę. Tabloid ustalil, gdzie będzie przebywać. O ile to, że Franek mieszka we Włoszech z żona, nie powinno być dla nikogo zaskoczeniem. To niektórzy mogą nie kojarzyć, że jego młodszy brat również jakiś czas temu opuścił ojczyznę. Wspominał o tym zresztą Super Express przy okazji niedawnej relacji informatora z imprezy niespodzianki Macka na 50 urodziny. Synowie Macka, Franek z Włoch i Julek z Holandii polaczyli się z nim przez kamery internetowe, przekazał wówczas dziennik. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Z medialnych doniesień dowiadywaliśmy się więc, że młodszy syn pary wyemigrował właśnie do Holandii. Teraz słowa tabloidu potwierdzili rodzice 17-letniego Julka, którzy postanowili pochwalić się jego nowym sukcesem na obczyźnie. Od września mój syn Julek przebywa na rocznej wymianie w Holandii, gdzie uczy się i poznaje kulturę tego kraju. Jutro przejmuje Instagrama AFS Poland. Gorąco zachęcam do śledzenia czwartkowej relacji. Obserwujcie. Pytajcie i lajkujcie. Powodzenia Julku, napisał Maciek. Z niczego nie jestem tak dumna, jak z tego, na kogo wyrosli moi synowie. Rola matki była najedzona wieloma przeciwnościami losu. Jednak Julian i Franek, a ostatnio także Laura i moja wnuczka, wszystko mi wynagradzaja. To dla nich żyję i dla nich chcę być zdrowa, aby nieść im wsparcie. Jutro Julian przejmuje instagramowy profil AFS Poland. Będzie mówił o nauce i pobycie w Holandii. Żyję z wspaniała rodzina, w pięknym miejscu nieopodal rzeki i spotyka otwartych ludzi z całego świata.
Ambitnych i poswiecających energię pasji i edukacji, wspierających i rozumiejących różnorodność bez uprzedzeń. Najważniejsza rola rodzica jest dodawanie dzieciom skrzydeł, wyrabianie w nich ludzkich odruchów, poczucia własnej wartości i indywidualizmu. Julku, trzymam kciuki, wtórowała mu Paulina. Przy okazji Kurzajewski udostępnił też krótki wpis, w którym Julek napisał o obecnym życiu poza ojczyzna. Jestem Julian i jestem już od ponad 5 miesięcy w Holandii. Mieszkam w małym miasteczku portowym Harlingen. Moja rodzina goszczaca mieszka ze mną w barce mieszkalnej i oprócz mnie w rodzinie jest jeszcze jeden uczestnik z Chile. Mieszkamy wspólnie od 2 miesięcy i bardzo dobrze się dogadujemy. W mojej relacji spróbuję pokazać moje codzienne życie w Holandii z pewnym małym zwrotem akcji, którym jest również zdobywanie zachowań i nawyków nie tylko holenderskich, ale również południowoamerykańskich, napisał 17-latek. Prawda, że ambitnie?